W Zakładzie Usług Komunalnych pracuje ponad siedemdziesiąt osób, z czego sześćdziesiąt to pracownicy w terenie. Podstawowym celem naszej działalności jest realizacja zadań własnych gminy. Dbamy o zieleń, czystość, porządek. Administrujemy sześcioma cmentarzami komunalnymi, prowadzimy P S Z O K oraz wykonujemy przeglądy budynków i drobne remonty mieszkań komunalnych. W sezonie zimowym dostarczamy ciepło do ponad siedmiuset mieszkań oraz prowadzimy akcje odśnieżania na drogach gminnych. W gminie działamy od wielu lat. Pracujemy na to, by być postrzegani jako lokalni, niezawodni i bezpieczni. Chętnie angażujemy się w lokalne wydarzenia, odpowiadamy za świąteczny wystrój miasta, wspieramy wydarzenia charytatywne. Bardzo ważna jest dla nas edukacja w zakresie gospodarki odpadami. Przykro nam, kiedy widzimy, jak tworzą się dzikie wysypiska, a odpady porzucane są w różnych miejscach przestrzeni publicznej. Niezmiennie apelujemy o to, aby razem zadbać o porządek w naszej gminie. Dla nas praca na rzecz gminy jest powodem do dumy. Polecamy się i zapraszamy do współpracy.
Zieleń od zawsze jest mocną stroną naszego zakładu. W zespole mamy fachowców, którzy wykorzystują w swojej pracy bogate doświadczenie i znajomość tematu. Stawiamy na rozwój, doposażamy zakład w nowy sprzęt, który poprawia wykonywać naszą pracę z większą jakością i starannością. Nie boimy się wyzwań, uczestniczymy w nowych zadaniach. W ostatnim czasie jest to rewitalizacja Fortu Gaj, gdzie między innymi zakładamy winnicę. Jesteśmy dumni z tego, że nasza praca przekłada się na wizerunek miasta i jego estetykę.
Zakres działania spółki jest bardzo szeroki. Poza utrzymaniem terenów zieleni, a także utrzymaniem czystości i porządku, prowadzimy dla gminy także P S Z O K oraz komercyjne zagospodarowanie odpadów, a także y, prowadzimy drobne prace remontowe oraz y, wynajmujemy kontenery. Dodatkowo prowadzimy także pracę z oczyszczaniem mieszkań. Dla gminy prowadzimy przeglądy budynków komunalnych oraz realizujemy drobne remonty. Z wykorzystaniem fachowców, począwszy od branży budowlanej, skończywszy na branży brukarskiej. Sprawujemy też nadzór nad fontannami na terenie miasta Strzegomia. Nie sposób także zapomnieć o naszej działalności związanej z przeciepłownictwem. Ogrzewamy łącznie ponad siedemset mieszkań, a także przedszkole, szkoła oraz basen.